No hej, hej misiaki, zwierzaki. Zobaczcie, jestem wysoko. Na szczycie Krzyżnej Góry. To są Sokoliki, Rudawy Janowickie. To jest barierka, ale pode mną jest kilkadziesiąt metrów przepaści. Wysuwam rękę, patrzcie. Nie widać jak wysoko, jak zwykle na telefonie. Jestem naprawdę w chmurach. Pływam w chmurach. O. Widać coś, że wysoko? Dobra, to teraz zrobimy panoramkę na góry. Proszę bardzo. I klasyczna panorama taka. Jedziemy sobie. Śnieżkę widać. Karkonosze. I tu dalej. Kotlina Jeleniogórska. A w dole wszystko malutkie. Jak z malutkich klocków, jak park miniatur. Właśnie. Zobaczmy jeszcze sobie na tamtą stronę, na wejście. Żeby was zachęcić do wejścia. Zobaczcie, jakie tutaj jest wejście. Trzeba się wspinać. W którymś momencie też dosyć stromo. No są barierki, skałki, punkt widokowy. I jeszcze raz. O, tam jakiś ostaniec skalny jest, jakaś maczuga skalna. Tego to nie widziałem. Jakoś zawsze tu byłem. No to mi o mojej uwadze umknęło. Ta maczuga skalna. No to trzeba będzie się wybrać. Od drugiej strony trasa jest. Pozdrawiam, heja.